Starostwo w Wadowicach jako władza przemysłowa pierwszej instancji udziela panu Tadeuszowi Lorenzowi, urodzonemu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Stroniewicach, powiat Przemyśl, koncesji na podawanie potraw gorących i zimnych, na przyjmowanie obcych w gospodę w Lanckoronie we własnej willi. Przemysł ten zgłoszony w dniu siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku można wykonywać od dnia otrzymania niniejszej koncesji. Gniazdo Lorenzów to Lanckorona. Historia tej rodziny owiana jest legendą, tajemniczością, nimbem dramatycznych wydarzeń. Zaczęło się wszystko od dziadka Józefa Lorenza, który zjechał tu z rodziną na posadę dyrektora szkoły i wybudował domek letniskowy. Pionier sadownictwa i pszczelarstwa. Pisał sztuki teatralne i poezję. Następny z rodu Tadeusz, legionista. To on wybudował willę i uzyskał koncesję na prowadzenie pensjonatu. Komendant Straży Pożarnej, wójt lanckoroński, oficer Wojska Polskiego, bestialsko zamordowany przez bandę rabunkową, która po wojnie nazwała się oddziałem A K Limba. Mordercy żyją do dziś. Ostatni z rodu Tadeusz junior ma dziś siedemdziesiąt lat. Prowadzi pensjonat w niezmienionym kształcie. Podchorąży Wojska Polskiego z odznaczeniami za Berlin. Społecznik, działacz, piastujący wiele funkcji publicznych. Żył w najtrudniejszym okresie. On po śmierci ojca musiał prowadzić pensjonat, przechowywać pamiątki, kult legionowy i kult Piłsudskiego. Ocalić ten dom. Ocalił. Był tu Rydz Śmigły, Mościcki, Koniew. Dziś przyjeżdżają artyści, aktorzy, politycy. Gustaw Holoubek, Marek Walczewski, Jadwiga Barańska, Anna Polony, Jan Nowicki i inni. Wszyscy lgną do rodzinnego ciepła emanującego z tego domu. Przyjeżdżają, by poczuć historię. A dla Lorenzów, czym dla nich jest tradycja, czym dla nich jest ten dom?